Duży, duży, ja mam do ciebie taką prośbę, duży.
No. Ej, kup mi M K.
Mógłbyś nie, mógłbyś nie zamykać.
Co? A jak ja zamykam?
I... I will try. Mm, good. My time has come.
O kurna, nie siadł, duży, nie siadł.
Ej, coś tu leci, coś tu leci.
Wojna, duży, wojna, dobrze, duży, <laughs> dobrze, jeszcze jeden. Dobrze.
Smoki, flasze, B.
Nic nie ma na... Bez flash, bez smoke. Teraz jest kurwa losowość absolutnie.
No nie.
No i pytę.
Nie.
Mirazy.
Yeah, boy.
Nie umiecie grać dobrych map.
Co za Fuse mi Mirazy zbanował, Vertigo będziemy grać. Nie wytrzymie. Nie wytrzymie. Nie wytrzymie. Mirazy. Jeszcze się monitor wyłączył, no nie. Wracaj. E, działaj. E. O.
Overpass has been selected.
Tak jest!
Ta. Kurwa, no co za debil, ja pierdolę! Jaki trzeba mieć, kurwa, mózg? Kto jest ten pomarańczowy?
Nie byłem ja. Ale czemu ty jesteś taką cichą?
Nie To jest.
Czemu ty jesteś taką cichą? Dajesz fake info. Nie wychylasz.
Dobra, ale kogo M K słyszałem na sajcie? No,
No na pewno nie moją, pamiętam.
Gdzie jest kurwa ostatni?
No na pewno na sajcie gdzieś.
N B K.
Nie, duchny.
Idzie w serwer.
Dzisiaj.
Nice. Stoję sobie. Ktoś zabił fioletowego. I wyląduje M K na żółtym. No to stoję, patrzę. Nikt nie idzie z żółtego, ci zabili z dwóch B. No to co myślę, no to chłop kampi żółty.
Ale No, ale jak?
Nikt nie kampił.
Co? Przecież fioletowego zabił chłop, co był na tej nasiadce, którego ja później zabiłem.
Ty zabiłeś kogoś za?
Tak, ze skauta.
Lol. Ślepy.
Ale to mi się podobało, jak jest dwa na jeden.
Jeszcze jeden nam idzie.
Nie wiemy kto gdzie, gdzie jest ostatni, a wy się drzecie po sobie.
Nie, nie. Ale to o to chodzi w tej grze. Nie może do niej za poważnie podchodzić.
O nie.
Wiedział. Fajna ta A W P.
No.
Cieszę się, że jesteś bogaty. Za to siedemdziesiąt jeden A D R-a?
To se łyk piwa wezmę.
Kamil, blisko byłeś.
Pieprzy cię Kamil, ty stara ulana kurwo.
Też to
Sram na niego i na ciebie. Śmiecie.
Ene due like smoke. Twoja stara ma fajną piochę.
Dawaj dalej.
Umbere, umbere, kiri, kiri, kam. Na twojej starej będę miał kam. Aha. Due like fakę. Twoja stara wyliże mi srakę. Haha.
Stare dobre czasy. Temu jest zakneblowany, żeby się nie odzywał, nie zaczął rapować.
O nie, nie, mógłbym z tego zrobić shota, ale chyba wtedy dostanę bana na YouTubie. Czy on ma głowę? A tylko spróbuj to zacznij defować. Nie, no nie kuś, żebym to zrobił, no nie kuś mnie.
<laughs>
Mousepad handed.
Chyba touchpad.
Aha.
True talk. Dobrze.
Aha. Wiecie co panowie, ostatni raz z wami gram, ja się czuję tutaj nielubiany.
No i w sumie to dobrze.
Ostatni raz gramy Mirażem. I jest tak.
Ostatni raz gramy Mirażem.
Ej, to jeden mid jest. Raszujcie tego mida, dwóch jest na longu.
Zostałem za skrzynką.
Radsterek, kurwa. Nie, za jaką skrzynką stałeś? Mam to nawet, mogę ci to nagrać, że byłeś idealnie przed ścianą, jak dostałeś wtedy od niego w mordę.
Jaka szmata przed robem.
Co ja mam robić? Ktoś mi powie?
Binamida i skocz tam na dół i zabij. Bo on jest Tu, no, tu.
A gdzie on jest? Na coś.
Bartek, jak się z tym czujesz, no?
Jakby w nagrodę za to, że nie zabiłem skauta, zabiorę sobie twoją starą na noc. Nie mam najmniejszego problemu.
No i zaczyna się.
Ja pierdolę.
Janek teraz na czacie, teraz na czacie głosowym.
Jazda!
Dobra, kurwa.